A wygodnie tam z tyłu na przyczepie miał.
Powiem panu, że pierwszy raz w życiu jechałem za ciągnikiem na przyczepie w jednej klatce ze świnią.
A to nie jest świnia. To jest maciora. Antoni ma na imię. Antoni to wszędzie z nami jeździ.
Jak pies.
Mieliśmy kiedyś psa, ale boczek był niesmaczny.
Aha.
O, witamy. Wchodzi, wchodzi.
Wieczór.
Dobry wieczór. Ja wezmę plecaczek, kurteczkę, spodenki, majteczki. U nas tutaj ciepło jest.
To, to może ja, ja jednak zostanę we wszystkim w takim razie. Daleko państwo mieszkają. Bo godzinę jechaliśmy przez ten las, tyle zakrętów.
Bo w środku lasu mieszkamy.
A dlatego tyle drzew.
Najbliższy sąsiad dwadzieścia kilometrów stąd, za bagnem. Ciężko jest stąd uciec, wyjechać.
To prosimy do gościnnego. Porozmawiamy.
Dziękuję bardzo.
Ale się fajnie rozmawia.
Mhm.
To ja mam na imię, a moja żona ma na imię.
Miło mi.
A, a jak?
A, bo nie powiedziałem. To ja mam na imię Władysław, a moja żona ma na imię Władysława. A ty jak masz na imię?
Andrzej.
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 Pielgrzym Andrzej. Nie zapamiętam. Będę mówił na ciebie Władek, bo jak Władka woła Władek, to ja przychodzę. A jak ja wołam Władka, to Władka przychodzi. A jak ty byś wołał Andrzej, to nikt by nie przyszedł.
Herbaty może.
O, bardzo chętnie herbatę. czterdzieści kilometrów dzisiaj przeszliśmy, także.
Uważa, bo gorąca.
Dziękuję.
A skąd przyszedł? Skąd idzie?
Z Zielonej Góry.
A dokąd idzie?
Do Częstochowy.
O, taki gorszy lichy.
Chodź, żeby nie słyszał. Wierzący nam się trafił.
Nie słyszałem.
Mówiłam.
A państwo czym się zajmują? <clears throat>
W lesie mieszkamy, pielgrzymów przyjmujemy.
Kwiatki hodujemy. Najbardziej lubimy róże.
Jak to się mówi, nie ma róży bez kolców, prawda?
Jak nie ma. A Marco Koster?
Ghislaine de Feligon.
Souvenir de doktor Javin.
Heritage.
I Stanisław Róża, mój wuj. Ostry, a kolców nie ma i zębów. A ty, Władku, to czym ty się zajmujesz?
Ja jestem supply chain managerem w Philadelphia Computer Company, filia w Zielonej Górze.
Tak myślałam.
A żonę masz?
Nie, nie mam żony i właśnie w tej intencji idę do Częstochowy, żeby tak zostało.
Z rodzicami mieszka?
Nie no, już mam trzydzieści siedem lat, także od roku nie.
Czyli nikt tam w domu na ciebie nie czeka.
No nie, nikt nie czeka.
To idę cię, się, się załatwić.
Może byśmy posłuchali muzyki?
Tak, oczywiście, jak pani sobie życzy.
Siostry Godlewskie. Unplugged.
A! Co pan robi?
Mucha
Muchę łopatą? Co on zwariował? Muchę łopatą?
gruba była.
Niech się nie boi. Od nas jeszcze żaden pielgrzym niezadowolony nie wyszedł.
Jeden się wyczołgał. Bośmy się samogonu napili.
A Portos, może byśmy wypili okowity.
Tak.
Tak na zdrowszy sen.
Może to nie jest głupi pomysł.
Ładna ta moja Władka, nie?
No jak to mówią, każda potwora znajdzie swego amatora.
Romantyk z siebie. Władka też romantyczka. No ale...
Co? Co?
Oż pan. Ale w łóżku petarda! Dwa razy w miesiącu mam Sylwestra.
No i mi się stukła po drodze.
Nie!
To może chociaż powącha.
Nie, niech pani się nie zbliża, ja czuję stąd, dziękuję.
No może coś do jedzenia.
Naprawdę, proszę państwa, nic do jedzenia, ja nie jestem głodny, ja, ja bym chciał już się położyć spać, jeśli można.
Dobrze, to jeszcze wieczorna toaleta.
Oczywiście, wieczorna toaleta.
Uczesz mnie, Władka.
A ty mi papiloty zakręcisz.
Ludzie, naprawdę, ja już, ja pójdę spać i jutro już mnie nie będzie, proszę państwa bardzo. Proszę.
Aha. No dobrze, Władko. Chodźmy. To sobie tak teraz tu leżę. No to, jak to się mówi u nas na dobranoc,
Powodzenia.
Śpisz?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
A, to chodź Władzia do Władzia, nie będziemy Władkowi przeszkadzać. Ale nam w tym roku róże urosną.
No, kurde, dzień dobry tego, ja jestem Daruś, chłopak nie do wzięcia, kurde, tego i chciałem kupić róże dla mojej dziewczyny, kurde, bo jak znajdę, nie, to mi się róże przydadzą. I te, to takie przystępne są te róże, tego, eleganckie. Ja bym, kurde, siedemdziesiąt sztuk chciał, kurde, nie? Ile kosztuje jedna?
Trzy złote za sztukę.
Za jedną? Nie, to jedną wezmę jednak, kurde, ten, o. Tam siedemdziesiąt czy jedna, tak? O kurde, a mogę jeszcze zażartować, kurde? <laughs> Ładnie tu u was pachnie. <laughs> Kurde.
Fajne.
Fajny. Tędy, tędy.
Kurde, tego. Chyba sześć godzin idziemy przez ten las. <laughs>
Wygodnie pan miał na przyczepie ze świniakiem?
Kurde, tego to świniak był? Kurde, ja myślałem, że papuga. <laughs> Gdzie papuga ten? Bez skrzydeł. <laughs> O kurde, jaka ładna tam jest siekiera przy domu.